Streamek. Dzisiaj mamy wielki finał. Ostatni kurwa odcinek z drogi na Malediwy. Wielki finał. Dosłownie 60 tysięcy expa dzieli nas od tego, żeby wbić na te pierdolone Malediwy w końcu. Tyle czekania, tyle kurwa godzin wbijania. Podliczyłbym to, ale <laughs> tyle kurwa tych streamów było, że dajcie spokój. No, powiem wam, że naprawdę cieszę się bardzo, kurwa, aż mnie zatyka trochę. <laughs> Jak myślę o tym, że już idziemy na Malediwy, ale oczywiście co się dzieje? Ryby nie chcą brać. Niedobrze. Dosłownie trochę grałem wczoraj off stream. No, przyznam się, jak zostałem sam, grałem troszeczkę off stream. 60 tysięcy expa do wbicia zostało. Więc co, no wychodzimy i wchodzimy z powrotem na Kongo i dobijamy to na szybkości.
O, dobra, mamy to. 180-kilowy wbił nam poziom. Kurwa, w końcu. Yes! No Makuda at Holhu. Malediwy. Odblokowane. Kurwa. W końcu. W końcu nowe wędki, ale chuj z tymi wędkami. Tak pewnie są gorsze, kurwa, niż te, co mieliśmy na Japonii. No, uuu. Świecąca ośmiornica. Ej, to fajnie wygląda. Pilkę z potrójnym haczykiem. Ej, śmiesznie wyglądają te przynęty. No dobra. Ja zaczynam się, powiedzmy, pakować. Gigantyczny popper XD. Okej. Ukryty popper. Okej. Okej, ukryty popper. Co tu jeszcze mamy? Gigantyczny popper 130 gram. 7,0. O kurwa. Słonowodna wahadłówka. Pływający krab indopacyficzna. Siapier. Mulet z rozdwojonym ogonem. Głowa ryby. Włókniste czerwone algi. Co to jest? Głowa do spódnicy do trollingu. O kurwa. Okej, dobra. Bye bye, żegnaj kurwa Kongo, nie będziemy tęsknić. Kurwa, tyle czasu wbijanie tego pierdolonego poziomu. Ja pierdolę. Wielki finał w końcu. Spierdalaj. O, dobra. X. Okej. Dobra. Zobaczmy. Jest. Ile licencja? Miesiąc 350 tysięcy. Dobra, kupimy sobie na razie i tak. Albo w sumie stać nas. Stać mnie. Kurwa. Okej. Wszystko tutaj do sprzedania. Trzeba zrobić miejsce na nowy sprzęt.
I teraz dobre pytanie, co my byśmy chcieli? Szczerze mówiąc, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale w sumie... A, dobra, zostawię ten jeden kołowrotek. Zaraz zobaczymy wędki. Bo nie wiem, czy nie pojedziemy tam z tymi wędkami, co mam teraz, tylko z tymi morskimi. Ale to zaraz zobaczymy. Na razie powypierdalajmy to. To też. Trzeba zrobić sloty na nowy sprzęt. To wypierdala. To też. To. I to. Okay. Tą wędkę sobie wypierdolimy, bo nie jest nam w zupełności potrzebna. To sobie damy. To też. Okej, dobra, sklep. <clears throat> Zobaczmy nowe wędeczki. Kiedyś tutaj, o, na tym poziomie był maksimum. Pamiętam. Ach, to były czasy. A teraz? Dobra. Ile? Pojebało ostro. Dobra, o, są. Okej, spinningówka, gruntówka. To jest na zwykły kołowrotek, dobra. No ale trochę bez sensu, bo mamy tu mocniejsze w sumie wędki castingowe. Mamy tutaj gramatura jest trochę inna. O. To w ogóle nam się chyba nie opłaca kupywać tych nowych wędek. W następnym poziomie to są dopiero jakieś takie mocniejsze. Ewentualnie kupię sobie taką jedną może. Chociaż chuj go wie. Dobra, kupię jedną. Kołowrotki. <clears throat> Mamy tu jakiś fajny kołowroteczek. Tych nie chcemy. To mamy. Do ile była ta wędka? Kurwa, ona chyba. Chuj, wezmę ten. Czemu ona się nawój? 100 cm, 130. Okej. Ilość łożysk. Dobra, bierzemy to. Czy odblokowaliśmy tu jakąś nową torbę? A tylko nie. A my tu mamy i tak, dobra. Mniejsza to. Dobra, wędka do 80. Ok. Dobra, żyłki. A właśnie, zobaczmy sobie. Tutaj 80, 87. Żyłka do 84. Plecionka.
Katar słonowodny. 87. Żyłki. Mono, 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 nie. O, to nie mogę. Słonowodne przypony. A nie, to. Plecionka słonowa, tak. Zobaczmy, odblokowaliśmy na 94 jest, ale kurwa, ile? To 103 kilo, nieźle. Ups. Ale i tak sobie kupimy chyba tą. Okay. Do tej naszej nowej wędeczki. Zobaczmy, ile wejdzie. To jest do 84, kołowrotek też. Dobra, idealnie. Kołowrotek do 87. Okay. Czy my mamy tu jakieś lepsze? Nie. To jest za mocne. Dobra. Zobaczmy sobie przynętę. Sztuczną oczywiście. Raczej będziemy spinningować, ale gruntować też w sumie zobaczymy. Kupię z 2-3 gruntóweczki, ale na razie trzeba popatrzeć nowe przynęty i kupimy parę nowości. Dobra, plug. Czy ja chcę? Okej, dobra, co my tu mamy? Duże popery. Kupmy sobie takiego, takiego. Plug metalowy. Czy to chcemy? Nie, raczej to się nam na razie nie przyda. Ośmiornica, wezmę tą zieloną. Okej. Dobra. A, właśnie. Wędki. Wędka słonowodna, wędka spinningowa, gruntowa. To są te nowe i nimi można podobno trollingować. Wędki spinningowe.
<clears throat> Nie. Castingowe gruntowe. Do 92 kg, kołowrotki spinningowe, multiplikatory. Uj, to jest za daleko. Tu mamy do 90 kg. Żyłki. Tylko czy my chcemy, kurwa? Szczerze mówiąc, teraz to nie wiem. Strasznie, kurwa. Oj, oj, ale to jest grubo. Tu mamy do 90 kg. O. Dobra, kupię jedną taką. Ja chyba i tak mam. Zaraz zobaczymy. Oj, wędki. Nie. O kur... A nie, nie mam. To muszę kupić i tak dalej. Dobra, wędki casting, gruntowo-castingowe. Do 90 kg. Kołowrotek. Dobra, to kupię jeszcze jeden w razie czego. Okej. Chyba zakładamy to. Gdzie jest to? Tu. Ile? Tu. Dobra, fajnie. Okej. Do ilu to jest? Do 800. Już sprzęt jest. Nie wiem, co kupywać, szczerze mówiąc, póki co, ale wezmę byle co. Wszystko, co mamy dostępne. O, tego na razie nie kupuję. Albo nie wiem. Dobra, kupię tego jeszcze tyle. Tego też kupię trochę. Chuj wie do czego to. Kaku, tusi, tusir, bo co to są za haczyki? Do spódnicy, do trollingu. Haczyk do trollingu z żywą przynętą. Kupimy. Te duże. Dwunastki. Ciężarek. To też sobie kupimy. Czy ja kupiłem ten już? Nie, ja kupiłem ciężarek. <clears throat> Dobra. ST. Ja nie mogę tego. Aha. Rozumiem. Dobra. Haczyk, okej. A przypon muszę do tego kupić, zapomniałem. Przypony mono.
Nie. Przypony mono, przypony, fluokarbonowe. O kur... No tak, klasycznie. Dobra, przypony tytanowe może będą mocniejsze. Kurwa, ale czemu to wszystko jest na ten? Ja pierdolę. Do 85 kilo, a to nawet nie ma do 90. Przypony fluoro. Na następnym poziomie są do 90 kilo. Dobra. Robimy sobie z tym. Okej. A, przynęty naturalne. To zobaczmy, co tutaj mamy w nowych przynętach. O, dobra. Mięso ostryg skalnych. Kupmy tego trochę. Kupmy też tego. Okej. Mała ryba latająca, dobra. Pozwalaj na zestaw. O, okej, dobra. Czy my coś jeszcze potrzebujemy stąd tak naprawdę? Chyba nie. Mięso ostrych skalnych. Ja ten nie, latającą rybę bym bardzo chętnie zobaczył. Gdzie są te latające ryby? Aha. O kurwa. Żarłacz, gruper, Lucjana, waga bardzo. Okej. Nie wiem, nie wiem. Słodkowarga. Słodkowarga. XD. Sierpowaty pomfret. Dobra, zobaczymy. Okej. Dobra. Lecimy. Pierwszy raz na Malediwy. Mam nadzieję, że to jest prawda, że da się wynajmować te większe łódki. Oby kurwa było, bo jak tak nie będzie, to będzie mi smutno i będę zły, że trzeba tą małą łódką pływać. <clears throat> Dobra. Ramki. O.
Ale kurwa to pięknie wygląda. Dobra, wchodzimy. Błystka, przepiękna alternatywa przynęcie przy... O, coś tam, coś. Nie. Nie. Proszę nie. Okłamali mnie. Zostałem oszukany. Miało być tak pięknie. Miało być, kurwa, tak pięknie. Złowił unikatowy żaglic. Seriola. Ej. Tuńczyk żółty, cześć, cześć. Unikatowy tuńczyk wielkooki. Dobra, to są tuńczyki, ale my nie chcemy tuńczyków. Tuńczyk. Medlin. Są chociaż większe to? Nie. Co? Unikatowy żaglica. A to Medlin? Nie. Dobra, zobaczmy, gdzie ci ludzie w ogóle są. Kurwa, nie da się niestety. A fajnie by było. Myślałem, że będę mógł. O kurwa!